Głos ma pan poseł Maciej Małecki, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. No, piękny świat sześciolatków można zobaczyć jedynie w spotach ministerstwa, w opowieściach pani minister i posłów koalicji, bo twarda rzeczywistość jest inna. Małe dzieci ledwo sięgają do tablicy, na korytarzach muszą i na stołówkach spotykać się z gimnazjalistami. I pani minister, państwo możecie zaklinać rzeczywistość, ale ona tak wygląda. Jako dowód przedstawiacie, przedstawiacie państwo cytaty jakichś ankiet. To ja państwu przypomnę, że ponad rok temu rodzice przynieśli tutaj do państwa i położyli ponad milion podpisów rodziców. I oni prosili o ogólnopolską ankietę, o referendum. Kto ma decydować o losie ich dzieci? Urzędnik czy mama i tata? I to mama i tata, a nie biurokrata, mają decydować o losie dzieci. I wtedy państwo, mówię do posłów Platformy i P S L u, podpisy tych miliona rodziców wyrzuciliście do kosza. Pytam więc, dlaczego ministerialne ankiety, ministerialne opracowanie, no pod presją M O N u ankiety przepro-, M E N u, y, ankiety przeprowadzane, co, o czym mówił pan poseł Krzysztof Sońta, wyżej cenicie niż wyrażoną imieniem i nazwiskiem opinię, prośbę, domaganie się miliona rodziców. I skoro w szkołach według tego państwa raportu jest tak bezpiecznie, to dlaczego po siedmiu latach rządów Platformy i P S L u musieliście powołać pełnomocnika do spraw bezpieczeństwa w tych szkołach? I nie ma dzisiaj na debacie pani minister Kluzik-Rostkowskiej, ale chciałbym zapytać, czy prawdą jest, że pani minister swoje dzieci posyła do szkoły prywatnej. Dziękuję bardzo.
Proszę, głos ma pani poseł Marzena Dorota Wróbel.